Cześć kochani, witam Was w drugim już filmiku. Zanim zacznę cokolwiek opowiadać, to chcę Wam bardzo podziękować za tak duży odzew, za tyle lajków, za tyle komentarzy, za w ogóle za fatygę, tak, że chciałyście coś napisać, zostawić jakiś ślad. No moja wdzięczność jest ogromna, autentycznie nie spodziewałam się aż tak dużego odzewu. Także <laughs> aż nie wiem, oczy mi uciekają, wstyd mi jest. Po tylu latach zachciało mi się nagrywek. No dziękuję Wam bardzo, szczerze. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z moją historią, tak, co spowodowało, że weszłam na tą drogę samopoznania, samoświadomości i w ogóle rozwoju osobistego. Dla tych, którzy nigdy nie oglądali maseczki i to był kiedyś odcinek Maseczka i pogaduchy, nakładałam sobie maseczkę i opowiadałam Wam o moich atakach paniki, które miały miejsce jeszcze tam przed nagrywkami, bo oczywiście wtedy, kiedy ja już zaczęłam nagrywać te filmiki makijażowo-kosmetyczno-ubraniowe i tak dalej. Ja w ogóle później zaczęłam wplantać taki lifestyle, tak, i gotowanie było, i różne vlogi, i co tylko, tak. Po prostu jarałam się <laughs> wtedy całym YouTube'em i najchętniej to bym non-stop nagrywała. Ale wróćmy jeszcze, bo ja właśnie znowu skaczę z kwiatka na kwiatek i chcę tutaj Wam troszeczkę się streścić. Otóż jak nagrywałam tą maseczkę i pogaduchy i tam wspominałam, wiecie, jakoś tak poszło, że nagrywałam o tym, że miałam ataki paniki i jak strasznie źle mi było i no, wiecie co, ja tamten okres pamiętam, ja byłam świeżo upieczoną mamą. Ja do tej pory mam cudownego partnera, nigdy niczego mi nie brakowało, tak fizycznie, tak ani nie chodziłam głodna, ani nie miałam dachu nad głową, ani nie mieliśmy jakichś, już tak jako mężatka nie miałam jakichś problemów, czy finansowych, czy zdrowotnych, no nic kompletnie, tak? I tu nagle ni skąd, ni zowąd pojawiły mi się ataki paniki. I to właśnie mówię, świeżo upieczona mama, mój synek miał 1,5 roku, także to też nie była taka depresja właśnie nie wiem, jak to po polsku jest, ale wiecie, jak to często też bywa właśnie po urodzeniu dzieci, że mamy wpadają w taką depresję pourodzeniową, ja nie wiem, powiedzcie mi, jak to się nazywa.
Ale to nie było to. I powiem Wam, że ja nawet nie wiem, co to wywołało. Pewnego wieczoru zaczęło mi dosłownie serce dudnić, myśli jakieś nie potrafię tego nawet opisać. I co najgorsza, to nie byłam w stanie się niczym uspokoić. Dlatego wspominając Wam ostatnio, że absolutnie nie wykluczam żadnych leków, żadnych psychologów, lekarzy i tak dalej, tak, jeżeli czujemy się źle, dlatego że na tamten okres jedynym wyjściem, ja nawet jakbym miała możliwość posłuchania kogoś, tak, przecież i mój mąż mi mówił, że przecież nic się nie dzieje i tak dalej, zobacz, jak fajnie mamy, bla, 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 a mi tutaj taki natłok myśli i no umieram, umieram i kto będzie się opiekował moim synem i wiecie, jedna myśl poprzedzała drugą i to był tak ogromny kołowrotek, a ja tego nie mogłam w ogóle zatrzymać, to było coś niesamowitego i w pewnym momencie no mąż aż naprawdę musiał zadzwonić na pogotowie, oni wtedy dali mi lekarza do słuchawki, a mąż w trakcie pojechał do apteki, bo to było chyba nawet w weekend, pojechał do apteki, żeby wykupić, tak, wykupić czy tam wziąć tabletki uspokajające. Na początek właśnie, żeby tylko oksazepam, to chyba każdy zna, tak, żebym się tylko uspokoiła, a lekarz mi tam nawijał i jakoś już wtedy w trakcie rozmowy, bo ja nie od razu, tak, czyli kilka dni trwały te ataki paniki, ja naprawdę wierzyłam w to, że coś to jest czymś spowodowane, nie wiedziałam czym, ale że się uspokoję, ale to zamiast ustawać czy zmniejszać się, to one się pogarszały. Także no w pewnym momencie już powiedziałam, przysięgam, powiedziałam, że zaraz się rozbiorę, pójdę na ulicę, niech mnie zamykają, bo ja tego po prostu nie wytrzymam. Nie wytrzymam tego natężenia psychicznego. I no, ten, kto podobnie przeżył coś takiego, to będzie w stanie jakby zrozumieć mi, o co chodzi. Natomiast no, to było coś strasznego. I ja wtedy w maseczce i pogaduchach opowiadałam, jak to było, jak właśnie też bardzo podobną historię opowiadałam. No i że później oczywiście tabletki, psycholog, terapia i tak dalej. I wiecie, i to mi na tamten moment pomogło. Ja bym nawet... Dlatego mówię, że osoby, które faktycznie nie radzą sobie i nawet takie przekazy nie docierają do nich, to naprawdę nie ma co czekać, tylko iść do specjalisty i żeby coś przepisał, tak? To znaczy ustalić, jaka terapia będzie najodpowiedniejsza.
To jest w ogóle taki pierwszy krok w stronę do siebie. Jakby nie było, czy to będą leki, czy to będzie jakaś terapia, czy to będą jakieś inne cuda niewidy, tak? Czy praca z energią, praca, nie wiem, z ciałem. No, dla każdego co innego zależy, w jakim miejscu jesteśmy i co na ten moment nam najbardziej odpowiada. Dlatego nie wykluczam absolutnie tej leków, bo ta jedna tabletka, tak, pomogła mi przeżyć, po prostu pomogła mi przeżyć. I ja na tamten okres nie wierzyłam, że co innego by mogłoby, nawet nie myślałam, że co innego istnieje. No i słuchajcie, jakoś tutaj terapia jedna, terapia druga, tak, terapia grupowa i jakoś z tego powoli wychodziłam. I jakoś później, to trwało jakby kilka lat, ale ja już jakby normalnie mogłam funkcjonować, mogłam normalnie, wiecie, iść do pracy, byłam normalna. I to mi dawało spokój, tak, ja nie musiałam mieć żadnych wzniosłych emocji, bo ich nie było, po prostu przez to, że brałam leki tyle lat, jakby nie miałam w sobie tych wzniosłych emocji, ale nawet jak czułam smutek, to on nie był taki głęboki, jak był i mi to odpowiadało. Ja sobie myślę, dobra, niech tak będzie płytko jakby, tak, ale ja nie chcę ani już wielkiej radości, ani wielkiego smutku, niech tylko mi te ataki paniki nie wracają. I tak było fajnie. Później zaczęłam oczywiście nagrywać filmiki i zajęłam swój umysł, bo to jest też jakaś tam zasługa, tak? Zajęcie się umysłem. Często się mówi, idź do pracy i to ci głupoty odejdą od głowy. I to na pewnym poziomie na pewno jest też prawda, tak? Dlatego, że ja nagrywając te filmiki, później je obrabiając, później myśląc, jakie następne będę, i te kosmetyki, i układałam, i sprzątałam, i cały czas jakby zajmowałam się czymś, tak? I mogłam tak funkcjonować. Natomiast w pewnym momencie pomyślałam, skoro jest tak dobrze, to zapragnęłam naprawdę odstawić te tabletki, że prawdopodobnie ja już je tak z przyzwyczajenia łykam, a co jakbym je po prostu mogła odstawić. I wiecie, i było często tak, że ja zapominałam łykać i nic się nie działo, tak? Ale jakby samo przypomnienie sobie, że zapomniałam tabletki, to było coś, Jezu, jak mi wróci, a jak mi wróci, nie, to ja szybko, to ja nawet o tym nie myślę. No i później, jak tam było dobrze, to pomyślałam, że ja odstawię tabletki, ale nie chciałam robić tego na własną rękę, bo się bardzo tego bałam. Poszłam do lekarza, ustaliliśmy schemat, tak? No i było tam jedna tabletka, później na drugi dzień było pół tabletki, znowu jedna, znowu pół, znowu jedna i znowu nic i tam było cały taki schemat. Ale słuchajcie, ja jeszcze będąc Jeszcze łykając te tabletki, to jakby nie bałam się, że to powróci, ale kiedy nastał dzień, że nie będę brać już w ogóle, to już głowa zaczęła wariować, bać się, po prostu tego strasznie bać. I na początku to były tylko myśli, tak? To nie były jeszcze odczucia. Natomiast z czasem jakieś małe sygnały mi przychodziły z ciała. I wiecie, ja strasznie się bałam powrotu. Ale pomyślałam sobie, i wiecie, i tu to jest kluczowe, co powiem. Mam nadzieję, że to zapamiętacie. Ja naprawdę pomyślałam, że ze mną jest coś nie tak, tak? Że mam popsutą głowę, że coś mi się tam poprzewracało, nie wiem, może ja za młodo za dużo alkoholu wypiłam, albo nie wiem co, jakieś żyłki popękały, albo może coś, że jestem popsuta. Skoro jestem popsuta, to chcę to naprawić, bo przecież jak coś popsute jest, tak, to można to naprawić. Ale pomyślałam sobie, okej, to na pewno nie jest tak, że ta mała tabletka, tak, ona mi tam naprawia coś w mózgu. Jak pomyślałam, że muszę siebie naprawić, to zaczęłam szukać w internetach. Bo pójście do psychologa kojarzyło mi się z pierwszą psycholożką, tak? Po pierwsze trzeba było długo czekać, bo ta psycholog była z kasy chorych, tak? Tam po iluś tam, nie wiem, tygodniach, jeszcze właśnie wcześniej, jeszcze przed nagrywaniem i tak dalej. Poszłam do niej, śmierdziało w tym gabinecie. Baba taka, no nie chcę tutaj absolutnie <laughs> oceniać, no ale na tamten czas myślę, ty masz mi pomóc, to weź ty sobie najpierw <laughs> pomóc. A ona mi zaczęła opowiadać o swoim hobby, że ona rzeźbiła, że ona to największa jej pasja i jej to najbardziej tam pomagało i tak dalej, i tak dalej. No zupełnie mi to nie odpowiadało i od razu powiedziałam, że, znaczy nie do niej, no bo też głupio mi było do niej mówić, a czy to samo jakoś się wyjaśniło, że następne spotkanie miałam z kim innym, ale znowu musiałam opowiadać całą swoją historię. Wiecie, ja już tak często opowiadałam swoją historię, już miałam tak jakby to nawet nie wychodziło ze mnie tak prawdziwie, to już była taka oklepana historia, tak, to się stało, to się stało, to się stało, to są moje traumy największe, tak, i proszę mi tutaj teraz powiedzieć, jak ja mam sobie z nimi radzić. Później powiem Wam, że poszłam do takiej grupy, gdzie radzić sobie z lękami i tak dalej, i to było spoko, ale na ten czas, kiedy ja już chciałam czegoś innego, No nie chciałam znowu do takiej grupy, bo już tam byłam, tak? Czyli niby, skoro pomyślałam sobie, że jak ja chcę coś zmienić, to nie mogę robić tego samego, tak? Czy nie mogę iść do tego znowu, do tego psychologa, na taką grupę, no przecież ile można, kurka wodna. I zaczęłam szukać po internetach, ale o tym opowiem Wam w następnych filmikach, bo ja właśnie na przykładzie swojej drogi chcę Wam pokazać, dlaczego właśnie jestem w tym miejscu, gdzie jestem i dlaczego postanowiłam nagrywać filmiki w tej tematyce. Ale kluczowe jest to, że popatrzyłam na siebie jako na zepsuty komputer, zepsutą osobę, złą mnie. Jestem jakaś nie taka, wszyscy wkoło są normalni, ja jestem nienormalna, tak? Popatrzyłam na siebie z zupełnie złej strony i tego bym chciała Wam zaoszczędzić, bo uświadomienie sobie tego, że to nie my jesteśmy jacyś nie tacy, a programy w naszej głowie są po prostu nieadekwatne do naszej osoby. I tutaj o czym będę mówić, to nie jest tylko dla ludzi, którzy przeszli czy przechodzą depresję, stany lękowe, czy jakieś mocne... Wiecie, bo przeważnie, aby stawić się do tego, zawsze jest jakiś trigger, zawsze jest tak jakiś dyskomfort, tak? Czy to będzie psychiczny, czy to będzie fizyczny, czy to będzie po prostu to, że źle mi jest, po prostu coś mnie uciska, źle mi jest, niby wszystko mam, niby jest wszystko okej. Tutaj mąż mówi, daj sobie spokój, żona mówi, czego się czepiasz, przecież mamy wszystko i tak dalej, i tak dalej. Także tu nie chodzi tylko o to, że ktoś ma jakieś tam stany depresyjne, tak? Ale to, no jak po prostu nie jesteś zadowolona, zadowolony ze swojego życia, tak, chcesz coś zmienić, to moim zdaniem, dlatego że sama przeszłam tą drogę, a byłam chyba najbardziej sceptyczną osobą, dlatego że u mnie też takie programy były. W moim domu jakieś tam, czy inne religie, zero tolerancji na jakiekolwiek tam inne rzeczy, tak? I to było we mnie też wgrane. Natomiast jak uświadomiłam sobie, tak, nauczyłam się, poczułam to przede wszystkim, że tak naprawdę to wszystko, co ja robię, co ja mówię, jak wychodzę do świata, to nie jest moje, to nie jest moja historia. Autentycznie ja przerabiałam już chyba każdy odcinek swojego <laughs> życia, swojego myślenia. I to się wydaje takie mozolne, to tyle lat i tak dalej, ale to najpiękniejsza droga jaką mogłam wybrać, jaką szansa dla samej siebie. Dziewczyny, Dajcie sobie szansę, jesteście tego warte, bo wiecie, problem nie leży w kimś, problem nie leży w czymś, problem nie leży w nas, problem nie leży w przeznaczeniu, w losie, w jakichś tam innych jeszcze zaklęciach. Problem leży w naszych <laughs> programach, które są po prostu w naszej głowie. Także w tym filmiku najważniejszą rzeczą, jaką chciałam Wam przekazać, jest to, że to nie Ty jesteś problemem. Z Tobą wszystko jest ok. Jesteś idealny. Dokładnie, tylko bez tych programów, które masz w głowie. I kochani, jak to Ewelina Stępnicka mówi, to jest dla mnie to jest cud, miód i orzeszki. Słuchajcie, ja już słucham jej od lat. Jeszcze jak nie była taka znana, tak? Ale jak ona mówi, jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Jeżeli poczujemy to w sobie i będziemy mieli gotowość, żeby ten cud odkryć, tak? Odkrywając te wszystkie, ja Wam może kiedyś opowiem tą bajkę, jak nie, to zapraszam Was na kanał do Eweliny Stępnickiej i tam ona bardzo często opowiada o bajce, o cudzie, o diamenciku, tak? I o chusteczkach, które je przykryły. Ale jeżeli chcecie usłyszeć go z moich ust, to ja chętnie Wam to opowiem. Ja to uwielbiałam tego słuchać i ja to czułam całą sobą, tak? No ale później trzeba było jakoś to odkryć, trzeba było jakie narzędzia mieć, tak? Żeby odłupać tą skorupę, która nas przykryła. I takie narzędzia odkryłam. One, jak mówię, dla każdego co innego. Ale puentą tego przekazu, puentą mojego przekazu jest to, że jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Kochani, dziękuję za dzisiaj. Bardzo Was mocno pozdrawiam, ściskam i co tylko. I wysyłam mnóstwo serduszek, mnóstwo miłości. I do następnego filmiku. Do zobaczenia, pa, pa.